Firma Camper for Mountain, Piotr Wiśniewski i tym razem, i tym razem znowu nie rzodkiewki, ani, ani sałata. <laughs> Sałata, sałata, na, sałata na koncie już jest, tak, zgadza się.
Sałata jest szkodliwa.
<laughs> Słuchajcie, moi kochani, witam serdecznie. Bardzo miło Was gościć.
Z wzajemnością.
E, e, poznaliśmy się na... Gdzie Ty mnie polubiłeś? Na czym? Na YouTubie?
Na wszelkich możliwych mediach.
Przez wszelkich możliwych mediach.
I tak tymi ksywami się podpisuję, potem człowiek nie wie, z kim pisze, nie? Czy to jakieś boty, czy w ogóle kto to jest, nie?
A to fakt.
Tak, fakt, no.
Żywy.
E,
Żywy przyjechał, załatwił, porozmawiał.
fajny, fajny pseudonim. Zdradzę, co to może followersy ci ruszą, wiesz. Arkacjusz. Arkacjusz, tak tajemnie.
I pierwszy jeszcze.
Arkacjusz pierwszy. Dobry, dobry. Listonosz roku przyjechał do nas właśnie. Nie, poważnie, dostał, dostał jakiś ten, nie?
Wszystko dzieje się, dzieje
Moja emerytura? Super.
się. Pierwsza składka.
Dobra, po co przyjechaliśmy?
Słuchajcie, ee, to chyba spełnić marzenia, ale chyba to u nas już tak jest, że klienci przy, przyjeżdżają się rozejrzeć z budżetem jakimś nieprzekraczalnym.
Spełnić marzenia.
Chodzimy po firmie, oglądamy, ja pokazuję bez ciśnienia, co robimy, jak to wygląda.
Bez ciśnienia byliśmy twardzi do samego końca.
Z wodzirejem czarodziejem, który tak nas zaczarował, że spełniamy marzenie.
Tak.
Oczywiście przekraczając budżet, za to szczęśliwi, jak widać.
Zobacz. Słuchaj, słuchajcie, no dziesięć procent. Czy to jest dużo?
Haha, bardzo.
Wydaje mi się, że nie, żeby spełnić marzenia.
Nie.
Eee, ciekawostką jest to, że to auto, wiesz co, ja sprzedaję drugi raz, nie? Czyli ja dwa razy już zarobiłem. Jakby nie było. Eee, klient rok, ponad rok temu kupił, pojeździł. Pierwszy nasz klient, który właśnie się taki trafił, który stwierdził, że na końcu się w tym nie odnajduje, jednakże wakacje all inclusive, hotele pięcio-sześciogwiazdkowe to jest jego życie. Przyprowadził mi to auto i mówi: Piotr, może ktoś będzie chciał.
I tym sposobem pierwszy stanie się drugim, tak?
I tydzień później e, ci mili państwo mieli na tyle szczęście, że sobie po prostu w ciągu... E, ile czasu podejmowaliście czasu decyzję? Cztery?
Trzy dni.
Trzy dni. Trzy dni decyzja podjęta i słuchajcie, i wyjeżdżają na swój pierwszy wyjazd naszej firmy. Zapraszamy, idziemy oglądać. Pani Małgorzata znowu siedzi. A więc to, twoje ulubione kolory.
Ja mogę siadać. Tak, kolory, które podkreślają kolor moich oczu.
Tak, Anita podeszła, mówi, to są moje kolory w ogóle. Mąż stwierdził, nie ten budżet, poszliśmy dalej.
No.
I co, jesteśmy z powrotem. Haha. Słuchajcie, no wy oglądaliście ten samochód, to ja będę wam tu pokazywał. Może... Yy... Proszę bardzo, zapraszam na salony, ja odwrócę fotele. Kolor e, tych foteli udało mi się kiedyś dostać E, to jest materiał, który był stosowany w Mercedesie jako designo, e, wnętrze Mercedesów i ktoś gdzieś mi kiedyś załatwił chyba belkę takiego materiału i, i żeśmy naprawdę to robili raz na jakiś czas, czyli tych samochodów, nie wiem, może wyszło z dziesięć. Mer- Mercedes wycofywał e, tą linię i była wyprzedaż. No nie, poważnie, poważnie i...
Nie, nie takie wytłumaczenia słyszeliśmy.
Cyk, cyk, proszę bardzo. Zapraszam na salon, proszę.
To ja, to ja. Bo to moje miejsce.
A tamten trzeba podwyższyć, tak? Czy on, on, a nie, on nie ma chyba wyżej, niżej.
Tak.
Czy ma?
I czy ja nie jestem stworzona do tego samochodu?
Idealnie.
Prawda? Przecież to od razu widać, że
Nie no, powiem Ci, że ty w ogóle mi kogoś przy, przypominasz, wiesz, ja próbuję, próbuję z telewizji, tak, tak, tak.
z telewizji. <laughs>
Ty wiesz co, jak ona miała? A Bosacka.
Tak?
Tak, no bo to też taki fajnie, ty fajny taki masz.
Ja myślałam, że doktor Quinn.
E, wiesz co, ja takie pytanie mam, bo wy generalnie, jakie macie doświadczenie z podróżowaniem e, kamperami, przyczepami, tego typu wypoczynkiem?
No z kamperami mamy tylko.
My nie raczkujemy, ale też nie biegamy.
Nie raczkujemy.
Okej. Czym jeździliście?
No i żyliśmy półintegrą takim Roller Team.
Mhm.
To dosyć duży samochód. Znaczy w porównaniu do tego duży samochód, nie największy, ale no, że tak powiem, raz, że więcej palący, dwa, niepotrzebne było aż nam tyle miejsca.
Wiesz co, jakbyś mógł właśnie o tym powiedzieć, bo to jest właśnie ciekawostka, bo ludzie, jest spora część właśnie, która zaczynała od takich, potem to wszystko ewoluowało i dochodzili właśnie do półintegry, do integry i teraz do nas przyjeżdżają. Panie Piotrze, czy wziąłby Pan w rozliczeniu właśnie półintegrę, integrę? My chcemy wsiąść z powrotem w takiego T sześć, T sześć jeden, bo zostaliśmy sami, dzieciaki porosły, co najwyżej piesek, do przemieszczania się.
Mhm, mhm. Nie no, dla nas, dla nas najważniejsze, jak podejmowaliśmy tą decyzję, jeżeli chodzi o tego kampera, o, że tak powiem, te wielkości gabaryty, dla nas najważniejsze jest to, że możemy wszędzie wjechać tym kamperem. Tak? Czyli mamy miasta, niektóre miasta mają ograniczenia, dużo ograniczeń.
Mhm.
Jakieś fajne do zwiedzania miasta, a tym samochodem możemy wjechać na zwykły parking, postawić samochód, iść zwiedzić sobie muzeum, nie wiem, cokolwiek innego, iść, nie wiem, gdzie, do pubu, do restauracji i tak dalej, a samochód będzie stał na zwykłym parkingu, jak, jak zwykły samochód osobowy, tak? I to jest bardzo ważna sprawa.
Okej.
I przekonała nas jeszcze miłość właściciela tej firmy do tych samochodów, czyli twoja, Piotrze.
Rafał aż ma ciary.
Sytuacja była jak z mieszkaniem. Mieliśmy mieszkanie trzydzieści sześć metrów i wszystko było w nim poukładane. Bardzo małe mieszkanie i przez chwilę mieszkaliśmy tam we czwórkę.
Potem się przenieśliśmy do siedemdziesięciometrowego mieszkania i ja nie mogłam się tam odnaleźć. Mało tego, to miałam wrażenie, że tam ciągle jest bałagan, bo nie było właśnie nic poukładane, nie było nic zorganizowane.
Na tej przestrzeni to można wszędzie rozkładać, w ogóle na płasko, łatwo znaleźć wtedy, nie?
Tak, a tu i, i, i w ogóle się, się człowiek gubił, więc mi się też to podoba, że to jest dla mnie takie, takie przytulne, takie zwrotne i takie intymne w sumie.
Yy, ile lat podróżujecie? Od wasze pierwsze wyprawy od kiedy?
Nie no,
Nie,
Od takiego, takiego?
pierwsze, nie, nie, nie.
nie, nie.
Pierwsze wyprawy, pierwsze to byliśmy, że tak powiem, yy, jak pracowaliśmy jeszcze zawodowo, to,
Cztery lata temu?
to pierwszy raz byliśmy z pięć lat temu.
O, to takie świeżaki.
Tak, tak, świeżo.
W narzeczeństwie byliśmy pod namiotem.
Tak, a w narzeczeństwie byliśmy pierwszy raz pod namiotem.
Potem jak byliśmy z dzieciakami, to raczej samochodem, samolotem, all inclusive, takie tam podróże.
Mhm.
Po Polsce bardziej takie właśnie namiotowe. No. Natomiast <clears throat> miłością do kampera Arek zapa- zapałał ten tutaj. Ja w zasadzie tak się przyglądałam ostrożnie, on mnie...
Będąc, będąc któregoś tam, mówię, ze cztery pięć lat temu, będąc w Chorwacji, siedząc przy dobrym piwie, jedząc, popatrzyłem na to tak z góry i mówię, kurtka wodna. Taką samą kasę bym wydał w pewnym momencie na wypożyczenie kampera. Nie, dobra, przeliczyłem drożej, ale jestem niezależny. No dobra, no to wypożyczyliśmy, nie? No i pierwszy wyjazd i w ogóle, wiesz, setka od razu, wszystko pasuje, w ogóle super i tak dalej. No i chcieliśmy mieć,
No, sposób podróżowania w swoim tempie jest fajny,
Mhm.
no i potem, potem chcieliśmy mieć już, potem chcieliśmy mieć własnego, ale no tak, się kupić własnego pół integrę, no to masz szmalcu kupę tam, żeby kupić w
nie? Planujesz i jedziesz. Wstajesz gdzie chcesz.
A wy mieszkacie, wy?
miarę nowego. Mieszkamy w Warszawie,
No i teraz jeszcze później gdzieś to trzeba trzymać, tak?
Mamy też robotowo było.
ale właśnie teraz mamy kwestię trzymania. Mamy taką pod Koninem, mamy działeczkę. No i tam mamy miejsce takie, gdzie może to idealnie pasuje.
Okej.
Także jeszcze może tam trochę przykryjemy, zadaszymy, coś zrobimy, jakby nie jeździł, tak żeby kołderką jakąś.
Kołderką. <laughs> Przed gradem
<laughs> Tak.
No tak, no.
<laughs> Wielkopolski.
Ja, można żony spytać, ja słynę z tego, że mówię, moje samochody to są,
Tak, dba o samochody, wszystkie swoje kochane.
Wylalkane.
No jeszcze nie mamy imienia tylko dla naszego ukochanego samochodziku.
No właśnie, bo to jakieś imię trzeba było wymyśleć, nie? No.
no właśnie, ciężko.
Macie imiona na swoich samochodach?
Tak, my jak produkujemy, to często, gęsto e, samochody dostają imiona, nam wtedy łatwiej.
A twoje samochody?
E, wiesz co, ja mam taką mam przypadłość, że mam dużą rotację z tymi autami, nie?
Wszystkie na imię mają jak żona.
Tak, ja, ja nie chcę, nie chcę się po prostu związywać uczuciowo, bo przeżywałbym to bardzo.
<laughs>
Potem jakbym nadał te imię, dlatego wtedy wiesz, bezimiennie, chcesz kupić, dobra, bierz.
Dobra, ja wam powiem wprost, on nie ma swojego samochodu.
No właśnie, tak czułam.
Jak nie mam?
No nie ma!
No nie mam. No jest.
To jest, to jest...
Także słuchajcie, macie tutaj e, bardzo indywidualny samochód. E, montowaliśmy kiedyś właśnie lodówki włoskie Vitrifrigo, bardzo dobre, e, nie tanie.
Taka Wam się trafiła. Także auto macie z dobrodziejstwem takim, jakie było. Co tu jeszcze dalej? Właśnie klient sobie zażyczył te dwa kolory, to też jest nietania rzecz. W tej chwili jakbyście chcieli coś takiego zrobić, to nie ma szans w tych pieniądzach.
Czyli te kolory były domalowane?
Tak. On był normalnie biały, nie?
Mhm. Mhm.
A klient właśnie też miłośnik brązów, tutaj u nas przychodzi, takie mam, ja mam zestawy poszyte. Zobaczył te brązowe fotele, mówi, to jest ten kolor, ale mówi wtedy jeszcze na zewnątrz, trzeba też mu dołożyć. I to jest oryginalny kolor z Kalifornii.
Mhm. No i wygląd, i dla, wygląda, to jest przecież Kalifornia, no.
Dobrany. No, nie, to jest lepsze, bo tu w Kalifornii nie, w Kalifornii nie zamówisz sobie e, tych dodatków takich.
Lepsze, lepsze, tak. Zgadza się, zgadza się. Nie, nie, to Kalifornia ma inaczej w ogóle przez lodówkę, która mi nie pasuje w ogóle w ten sposób, jak ona ma ułożoną. To jest w ogóle
Tak to właśnie wygląda w naszej firmie, że tutaj możecie sobie spersonalizować generalnie wszystko, każdą nić, wszyściutko, ale czasem się tak zdarza, że,
Strzał w dziesiątkę.
że przychodzisz, patrzysz, to jest moje. Bo Ty w ogóle miałeś chęć na automat i cztery napędy, ale w Waszym budżecie, że tak jak wspomniałem, było to do zrobienia, ale musielibyśmy się liczyć z przebiegiem około dwustu tysięcy kilometrów.
około dwieście tysięcy to raz.
I to pewnie to z tyłu głowy miałeś to i tak...
No tak, no słuchaj, no jak popatrzyłem na samochody po prostu gołe, nie? Które już kosztują sporo. W porównaniu tutaj już jest zrobione, no to mamy, no
Same
Nie, no ja, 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 ja wam od początku mówiłem, że naprawdę, że tutaj jest, no wiadomo, trosz, troszkę te, przekraczamy ten wasz budżet, ale to było naprawdę warte zastanowienia.
rewelacja, no same plusy, tak? Bo to nie no, miejmy nadzieję po prostu, że później, później, w najbliższym czasie, który będzie to, bo nie mamy już teraz ograniczonego czasu, czy to będą wakacje, czy zima, czy cokolwiek, to yy, że się sprawdzi po prostu to, tak?
Mają, mają ludzie dobrze.
Że my będziemy z tego zadowoleni, bo po prostu wchodzimy w coś, tak, w coś takiego, że tak powiem, no pierwszy raz w życiu i
Aha.
jak małżeństwo może.
mam na... Tak, tak, no małżeństwo dwadzieścia sześć lat tyka, więc mam nadzieję, że to też.
A powiem Ci, że żona przesympatyczna.
Właśnie.
No, tak, taka sytuacja, co ja poradzę.
Ty chyba, chyba, chyba trafiłeś, chyba, trafiłeś chyba dobrze. A to możemy sobie przybić piątki, więc bo ja też dobrze trafiłem.
No to...
Kochani, auto gotowe do, do wyjazdu. E, możecie tutaj jeszcze sobie, wiadomo, coś dołożyć. E, tak na szybko patrzę, jakbyście chcieli jakiś, nie wiem, coś na rowery można wrzucić.
O matko, my tu nie mamy haka?
Nie macie haka, tak? O, widzisz, no, był, może zdemontowali.
O, a ja, a ja kurde byłem święcie przekonany.
Może, może wpinany.
Byłem, byłem święcie...
Nie ma, nie było nigdy.
Nie?
Nie, nie.
O,
Czyli tak, bo na rowery?
no na rowery.
To słuchaj, albo na hak, albo na drzwi.
Kurde, mamy całą platformę. Ja kiedyś byłem przekonany, że tu jest hak.
Nie bierzemy.
Bez rowerów pojedziecie. Wpinany, wypinany, to jest, tu jest, zależy właśnie jaki chcesz mieć, wiesz, taki na stały, czy żeby można było go wypinać, to może być od tysiąca pięciuset do czterech tysięcy złotych.
Czyli stały to jest tysiąc pięćset.
Tak. No i tym sposobem właśnie jeszcze sprzedaliśmy dodatkową usługę, a dopiero zaczynamy pokazywanie auta.
A jeszcze nie a jeszcze nie ruszyliśmy.
A gdzie tu do końca? Słuchaj,
A budżet już przekroczony.
I przekraczamy dalej.
Nadal kupujemy.
No powiedz mi jeszcze, te z boku to są, to są relingi na coś?
Tak, tu jeżeli byś chciał wozić coś na dachu, e, są zamontowane takie, wiesz, airliny i teraz możemy takie ładne poprzeczki, możesz też u nas dokupić, nawet dziś możemy Ci zamontować.
Airline.
Jest to nieduży koszt, siedemset złotych. I już możesz sobie na przykład, nie wiem, tam kajak wrzucić, kufer wrzucić.
Już, do, już dokupiliśmy jedno, drugie dokupiliśmy, to by było trzecie. Nie damy rady.
Nie? Słuchaj, no termin Ci zrobię, nie wiem, tam trzy miesięcy, no. Wpłyną Ci już trzy emerytury, to akurat ja je zgarnę. Paliwa macie, że do Warszawy dojedziecie, nie? Także
A jedziemy do Konina. Tam jest baza wypadowa.
to jeszcze ci, to jeszcze Ci zostanie. Będziesz miał jeszcze na, na ognisko.
<laughs>
Na rozpalenie ogniska.
Rewelacja. Ja jestem tak zadowolony już, że <laughs> nawet brakuje mi słów. Brakuje mi.
Wziąłbym sobie też taką kanapę, Jolko. Słuchaj, nieduży koszt, a zobacz. Masz wersalkę jak nic.
No to w sumie tutaj to, na to to mogę się zgodzić.
Ja myślę, myślę, że do późnej jesieni.
Aby, aby była nieużywana.
Powiem Ci, że wiesz co?
Sporadycznie ktoś dziś nie siedział.
Dziś jeszcze nikt nie siedział na nim.
No właśnie, to biorę.
Także słuchajcie, moi kochani, ja Wam daję Artura, Wam dziękuję bardzo. To było fantastyczne przeżycie móc Was w ciągu trzech dni dwa razy oglądać i z Wami rozmawiać.
Z wzajemnością.
Niech Wam służy. A, jesteśmy umówieni na te...
Dziękujemy. D H T.
Arkadiusz pierwszy, Piotr Wiśniewski. <laughs>
Dzięki.
Bawcie się, cieszcie się. Do zobaczenia.
Gada.
Nie będę mówił, że to weekend majowy, co?
Nie, bo wiesz, ile jest filmów jeszcze.
Z weekendem majowym, no? Nikt nie uwierzy, że tyle robiliśmy. <laughs> A taka prawda, nie?